Skąd taka pasja? Czemu akurat się w ogóle spotykacie tutaj? Skąd taki pomysł?
E, czemu spotykamy się akurat pod plazą? No w sumie jest to jakiś element trochę historyczny, jako że sporo różnych zlotów było, było właśnie pod plazą, tutaj się spotykaliśmy, ludzie kojarzą to miejsce, e, neony plazy fajnie wyglądają na zdjęciach, plus jest w miarę wszystkim blisko.
A po co w ogóle takie, takie spotkania robicie?
No, ludzie zajmujący się starymi samochodami to nie są ludzie normalni. E, a ludzie nienormalni chodzą stadami, tak więc staramy się w tych stadach jakoś trzymać, e, kontaktować, spędzać razem czas. E, plus no zawsze fajnie jest spędzić wieczór spotykając się ze znajomymi wśród starych samochodów, a nie wśród masy plastikowej, jaka się przemieszcza po drodze, udająca samochody.
No co takiego fajnego jest właśnie w tych samochodach?
Co tego fajnego jest w tych samochodach? No to jest czysta mechanika. Nie ma zbędnych komputerów, nie ma elektroniki. Jak coś się zepsuje, to można to naprawić z pomocą e, śrubokręta, młotka i snopowiązałki. E, Jest to po prostu prawdziwa motoryzacja, gdzie kierowca musi kierować, a nie asekuruje go A B S, E S P i inne systemy, które sprawiają, że kierowca musi tylko kręcić kierownicą i to też nie zawsze.
A ty masz jaki samochód? Masz tutaj swój samochód? Który to jest twój?
Yy, tak, moja jest ta paskudna czarnomatowa Łada. Yy, jeszcze jest moja niedługo. Yy, poza tym jeszcze kilka, w tym momencie jeszcze dwa samochody są też na, na w stajni schowane. Czekają na swoją kolej do, do, do robienia.
Ile masz takich samochodów?
W tym momencie trzy. Łącznie z Ładą, tak.
Trzy? Dużo kasy w to wkładasz?
Odmawiam odpowiedzi.
<laughs>
Takich, takich faktów się nie upublicznia ze względu na dobro ogólne, dla spokoju mojej rodziny i dla mojego własnego nie liczę.
Mhm. A skąd masz akurat tę ładę?
E, tą Ładę kupiłem z celem wyjazdu na Złombol. E, czyli no rajd charytatywny, gdzie tam w tym roku do Szkocji był, był wyjazd, teraz w sobotę startują. E, kosztowała zawrotno sześćset złotych. E, ale no niestety nie wyszedł nam start z powodów finansowych. Tak została. Jako że jest bardzo wdzięczna.